Hej, tak idę sobie, można powiedzieć, od wczoraj, przedwczoraj i coraz powraca do mnie takie pytanie. Jak byłem na tej kwaterce parę dni temu, właśnie no dwa, czy już może trzy, mniejsza o to, no to zarzuciłem sobie jakieś tam filmiki z YouTube'a, no nie? No i trafił mi się filmik E D C Marka Z D C yy, o, o tym, dlaczego się jest włóczykijem. Tam padło kiedyś takie pytanie, ja sobie dopiero przypomniałem, że miałem może coś zrobić, kurczę. Dlaczego Marek zarzucił taki temat? E, dlaczego się włóczysz? Czy też dlaczego jesteś włóczykijem, no. <laughs> Proszę, postać z bajeczki Muminków, jak się wzięła i spopularyzowała. I jaka jest e, idealnie pasująca i malownicza, no nie? Hmm. Niemniej jednak dawno temu e, Marek zarzucił takie pytanie do ludzi. Przyślijcie, odpowiedzcie, przyślijcie, nagrajcie coś krótkiego, co wam przyjdzie do głowy i tak dalej. No i, no i właśnie jak byłem na tej kwaterce, to obejrzałem ten filmik. Hmm. I szczerze mówiąc, no strasznie mi się on spodobał. Dobry pomysł, dobre wykonanie. No gratulacje. Przede wszystkim gratulacje, no nie? Ech, ale to pytanie tak naprawdę <laughs> no kołacze mi się, no kurczę, no dlaczego ono mi się tak kołacze, no? Idę, idę już tak mówię, wczoraj cały dzień i dzisiaj już jesteśmy po południu, dobrze, po południu, czternasta, niedługo piętnasta będzie. I tak człowiekowi, dlaczego się człowiek włóczy? Dlaczego się człowiek tłucze tu czy tam? Ech. No i z tym kijem, no nie? <laughs> Dlaczego człowiek jest włóczy kijem? No i powiem szczerze, że masa odpowiedzi przychodzi, tak, do głowy, do głowy masa odpowiedzi jest, no to, to, to nie ma co ukrywać. Ale jakaś taka żadna nie jest satysfakcjonująca i yy, nie mogę na to jakoś znaleźć takiej jednej, albo, albo się zbliżam wręcz może do, Do takiej jednej, bo można, można odpowiedzieć, no, że kurczę, człowiek ucieka od cywilizacji. Można odpowiedzieć, że powrót do natury, że chęć bycia z przyrodą. No przecież oczywiście na tym filmiku było to powiedziane, przecież wszystko, prawda, tak. To jest wszystko prawda, to jest wszystko prawda. Ech. Natomiast gdzieś tam ja bym jeszcze chciał znaleźć y, takie, taką głębię psychologiczną, no ale bez przesady, no nie będę tutaj przecież jakichś kurczę filozoficznych tych y, mądrości prawił, no nie, nie o to, nie o to chodzi, bo to przecież to jest prostota, kurczę, bycie z naturą, tam nie chodzi o jakieś głębokości. Ale, ale człowieka jednak dlaczego, dlaczego, a dlaczego? Ech. Dlaczego? No i, i tak sobie, tak się dogrzebuję do takiej odpowiedzi we własnej głowie, także to jest jak najbardziej subiektywne. Chęć, że się ckni. Ckni się za starymi czasami, za dawnymi czasami. Ckni się za takim powrotem. Eee, kurczę, no jakby to powiedzieć, no. Jak to kiedyś bywało? Nie wiem, no. Dzisiaj wszystko jest szybko, łatwo. Raz, raz wsiadasz w samochód, wsiadasz w, w pociąg, kurczę, nawet w samolot wsiadasz. Czego po raz pierwszy w życiu doświadczyłem, przecież tutaj znajdując się w Albanii. Czyli... A, już nie będę mówił, no dla mnie to jest takie niesamowite zjawisko człowieka, który lubi teren pokonywać na własnych nogach i, i mu się schodzi czas w ten sposób. A ktoś inny tą samą drogę, na którą ja poświęcam powiedzmy jeden dzień marszu, dwadzieścia trzydzieści kilometrów, może pokonać jadąc samochodem, no dajmy na to w paręnaście minut. No niemal jak przeniesienie się w czasie, można powiedzieć, dla mnie. Ale takiemu jadącemu samochodem tyle szczegółów umyka. Nie wiem, no tak to jakoś do tego ja tak podchodzę. I wracając do tego pytania, no właśnie dzisiaj wszystko jest takie szybkie, łatwe, proste, podane pod nos, jedzonko, przetworzone. I, no i gdzieś tutaj można powiedzieć, kurczę, jak ono jest przetworzone, no to już takie wartościowe to ono już nie jest, no nie? Takie to nasze życie szybkie. Tak chyba o to chodzi, a my chcemy właśnie, żeby ono nabierało jakiejś wartości, jakiegoś takiego sensu.
No właśnie, chcemy chyba żyć bardziej prawdziwie. Czy to się wiąże z jakimś powrotem do korzeni, nie wiem, do rozpalania y, ogniska w sposób, w sposób taki tam krzesiwem, czy, czy jakimiś patykami. Nie, nie, chyba nie o to chodzi. Chodzi o jakąś taką prawdziwość. <laughs> No nie wiem, czy to jest taka może być odpowiedź na to pytanie. Dlaczego się człowiek włóczy? <laughs> Dlaczego się włóczy? Ciekawość trochę, no nie? Wcale nie o to chodzi, żeby się sprawdzić samemu. Chociaż w pięciu procentach może człowiek jakieś tam własne lęki czy strachy człowiek chce przełamać, no nie? Żeby nie siedzieć tylko przed telewizorem czy przed komputerem. Żeby tego życia posmakować trochę na własnej skórze. No nie? Żeby nie być takim zredukowanym, zredukowanym do takiego groszoroba, można powiedzieć, który pójdzie, odpracuje swoje tam jakieś osiem godzin albo i więcej, z dojazdem, przyjazdem i tak dalej. I, i człowiek wtedy w tym momencie jest zredukowany do takiej maszyny roboczej, która zasila, zasila jakiś organizm typu państwo. No nie chcę tak, prawda? Nie chcę. Jakiś bunt następuje. Ech. Spiskowo to trochę brzmi już może, no nie? Bo tak uważam, że <laughs> są tacy, którzy oczywiście chętnie by mnie w takiej roli widzieli. Mnie i większość, większość ludzi w państwie, takim, owakim czy innym. I nieważne, czy jest to państwo o profilu, nie wiem, bardziej socjalnym, czy bardziej yy, prawicowym, kurczę, jakby to tam powiedzieć. Mniejsza o to. Wszystkim, wszystkim tym, którzy rządzą, yy, zależy na tym, żeby, żeby ta kasa wpływała do budżetu. A my tą kasę wypracowujemy, prawda? Jakkolwiek, na jakichkolwiek stanowiskach byśmy nie pracowali. Jak ktoś jest bardziej obrotny, no to ma więcej może dla siebie. Mniej to mniej.
No temat się robi szeroki, prawda? Bo dotknęliśmy takich ważnych momentów po prostu jak żyć, panie. Jak tu żyć, panie dzieju? Także można powiedzieć, no nie wiem dlaczego się włóczę. Czy to jest bunt? Bunt do bycia w lesie to takie mocne słowo, no nie? Nie, chyba nie chodzi o to, żeby się buntować. Po prostu chciałbym żyć życiem prawdziwym. Co nie jest przecież jakieś trudne strasznie, no nie? Ech. Tutaj też być może gdzieś może wybrzmiewać jakaś niechcący między moimi słowami jakaś krytyka yy, współczesnej, że się tak wyrażę, nowoczesności. No, nie, doceniam nowoczesność, jak najbardziej. Tak, po prostu taki kierunek jest i my tego nie ominiemy. Dzięki tej nowoczesności człowiek się tutaj znalazł w ogóle przecież, prawda? O, kijeczki z jakichś materiałów. Bardzo poręczne, czapeczki, kapelusiki. Co tam jeszcze? Żeby tu się znaleźć. Być może jakbym żył z dwieście lat temu, to jakie by to było wydarzenie, żeby tu przyjść do tej Albanii. A tak dzięki nowoczesności. Raz, dwa. Odpowiedź na pytanie, żeby zakończyć już tą może przydługą gadkę. Dlaczego się włóczę? No kurczę, no nie mogę powiedzieć jednoznacznie. Wtedy bym nie poznał prawdopodobnie zapachu poranka, jak się wychodzi z namiotu czy spod tarpa, czy jak otwierasz oczy i słyszysz, słyszysz te ćwierkanie tych ptaków, ten szum wiatru. No nie poznałbym wtedy po prostu. A to jest po prostu tak, że siedzi człowiek w domu, siedzi, siedzi, siedzi i nagle i nagle ma parcie. No kurczę, no do lasu trzeba pójść, przenocować się. Przespać się w krzakach po prostu, <laughs> panie, chce czasami. Czasami chce się przespać w krzakach. No, może to dziwnie brzmi trochę, no nie? Ale... Ojejciu. Także tak, człowiek chce się trochę wystawić na jakieś warunki atmosferyczne, powiedzmy, trochę mocniejsze słońce, deszcz, wiatr, doświadczyć takich, takiego działania, zobaczyć fakturę terenu, kościec naszej matki ziemi, czyli skały. No tak, Takie rzeczy, takie odpowiedzi mi przychodzą do głowy, no. No widzicie, no jest wiele odpowiedzi, no po prostu jest wiele odpowiedzi. Wolność, o, kwestia wolności jeszcze nie została poruszona. Ale to jest temat, aż którego strach poruszać, no nie, bo tutaj na ten temat to masa ludzi miałaby coś do powiedzenia. Gdzie ta wolność się kończy, gdzie się zaczyna, yy, na czym ona polega tak naprawdę. Także to też tak, no widzicie, no kurczę, kwestia wolności, no. Wiatr we włosach i te sprawy. <laughs> Tak. No dobra, panie. Także niech będzie taką odpowiedzią ten mój filmiczek, no nie? Na, na to pytanie Marka. Dlaczego się włóczysz? Dlaczego się włóczysz, panie? No nie wiem, bo lubię po prostu. Bo coś się dzieje co pewien czas w człowieku, że, że musi wyjść i się powłóczyć, no. Także pozdrawiam E D C. Na razie, hej.